Norbert Pachel, prezes Stowarzyszenia Budujemy Nadzieję. Znajdujemy się teraz właśnie w Muzeum Armii Krajowej w Krakowie, gdzie trwa akcja Anioł w Krakowie. Jest to jedna z naszych największych akcji. Pomagamy tutaj dzieciom z domów dziecka, z rodzin ubogich i wieloproblemowych. Jak widać, chodzą oni właśnie na, na zajęcia. To są nasi siedzibie naszego stowarzyszenia. Tutaj nasi wolontariusze i członkowie na co dzień pracują. Każdego dnia jesteśmy, by czuwać i czekać na naszych podopiecznych. W tym miejscu jesteśmy każdego dnia. Zajmujemy się wszelkimi kwestiami, zarówno tymi formalnymi, ale także i bezpośrednią pracą z naszymi podopiecznymi, którzy bardzo często nas odwiedzają.